Dziecko słyszy, więc widzi. Słuchowiska dla dzieci. Znikający śnieżny przyjaciel Filipa. Mamo, pada śnieg! Krzyknął mały Filip i szybciutko podbiegł do okna w swoim pokoju. W końcu przyszła prawdziwa zima. Filip nie mógł się doczekać, aż biały puch pokryje podwórko. No to ubieraj rękawiczki, czapkę i kurtkę. Lecimy lepić bałwana, powiedziała mama i chwilę później wraz z Filipem była już na dworze. Długo pracowali na śniegu, aż w końcu udało się ulepić wielkiego bałwana. Miał marchewkę jako nos, nakrętki służyły jako oczy, a w każdy z dwóch boków Filip i mama wbili gałązki, dzięki czemu bałwan miał też ręce. Jest świetny! Zachwycał się Filip. Chodźmy do domu, chcę na niego popatrzeć w spokoju. Chłopiec pobiegł do swojego pokoju i niemal wbił zmarznięty nos w szybę. Bałwan, któremu nadał imię Misiek, stał dumnie w ogródku. Filip długo się w niego wpatrywał, aż do momentu, kiedy mama zawołała go na obiad. Mamo, to spaghetti było przepyszne! Krzyczał chłopiec, odchodząc od stołu. Czym prędzej wracał do swojego pokoju, żeby znów popatrzeć na Miśka. Niestety, po śniegu nie było ani śladu. Mamo! Krzyknął zrozpaczony. Misiek zniknął! Wiem, kochanie, odpowiedziała. Niestety, kiedy jedliśmy obiad, spadł silny deszcz. W dodatku na dworze zrobiło się cieplej i cały śnieg zniknął. Filipowi było bardzo przykro. Do końca dnia nie potrafił się rozchmurzyć. Kiedy następnego dnia był w szkole, na dworze znów zaczęło sypać. Nie mógł się doczekać powrotu do domu. W samochodzie tata powiedział mu, że koło domu czeka wyjątkowy gość. No to nie mógł się chłopiec doczekać. Misiek! Misiek, wróciłeś! Ucieszył się, jakby faktycznie wrócił do niego najlepszy przyjaciel. Od razu zaczął biegać wokół bałwana, krzycząc, że to taniec radości. Całe popołudnie chłopiec spędził w oknie, patrząc na Miśka. Tata Filipa był dumny z siebie. To on bardzo długo pracował nad tym, aby jego bałwan przypominał tego, którego dzień wcześniej Filip ulepił. Udało się. Chłopiec wiedział, że bałwany same się nie odbudowują. Wiedział, że jego tata zrobił to dlatego, że bardzo go kocha i chciał mu sprawić przyjemność. Wieczorem Filip podbiegł do taty i podziękował mu. Tatusiu, ja wiem, że to ty ulepiłeś dzisiaj miśka. Dziękuję ci bardzo. Ja? Udawał zaskoczonego tata. Nie, on już tu był, kiedy przyjechałem. Tato, mam 7 lat, zauważył Filip. Ja już wiem, że bałwany nie odrastają i trzeba je lepić na nowo. No dobrze, synku, dobrze, odrzekł uśmiechnięty tata chłopca. Cieszę się, że ci się podoba. Od teraz nigdy nie martw się tym, że coś znika, jeżeli wiesz, że można to zrobić raz jeszcze. Tak, będziemy lepić bałwany zawsze, kiedy spadnie śnieg, dobrze? Oczywiście, odpowiedział tata i mocno przytulił Filipa. Koniec. Dziecko słyszy, więc widzi. Słuchowiska dla dzieci.